Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na tym kanale. W dzisiejszym odcinku yy, zrecenzujemy sobie zestaw Lego Ninjago Legacy Mech, yy, Złoty Mech. Yy, numer tego zestawu to siedem jeden siedem zero dwa, jest od ośmiu lat. Cena katalogowa tego zestawu to sto osiemdziesiąt złotych bez grosza. Yy, może zanim zrecenzujemy ten yy, piękny zestaw z Lego Ninjago Legacy, yy, chcę powiedzieć Wam, że zmieniłem nazwę kanału na z Lego Champion na Lego Świat Klocków. Świat Klocków. Yy, ogólnie zestaw ten jest, widzicie, pudełko jest duże, jak na ten. Yy, oj, przepraszam. Zestaw jest naprawdę Zestaw yy, jest naprawdę duży. Jest on z drugiego sezonu, przepraszam was za błędy techniczne, bo mi się yy, kamerka yy, spadła. I mamy tutaj yy, cztery postacie. Yy, Złotego Ninja, na którym mi bardzo zależało, czyli złotego jakby Lloyda. Yy, jeszcze kogo? Yy, Złotego Lloyda, Senseia Wu, yy, Kozu, generała Kozu z drugiego sezonu, taki generał yy, tej armii. Oraz yy, oczywiście yy, normalny, yy, ten, normalny żołnierz a, yy, yy, kamiennej armii. Yy, funkcji zabawkowych on za bardzo dużo nie ma. To naprawdę ma tutaj, może rozszerzać ten, może tu i tutaj, tutaj, ale to możecie sami zobaczyć. Mamy tutaj generała Kozu i drugi sezon, znaczy drugie sezony. Mamy także mm, tutaj Lloyda, różne scenki, w którym ten mm, piękny zestaw występował. No i w sumie zaczynamy recenzję. Dobrze, już mnie nie widzicie. I teraz otwieramy pudełko. Sorry, sorki, sorki, błędy techniczne. Ok, zestaw otwieramy. Boże, sorry za te błędy, ale nagrywam to serio telefonem i nie mam jak za bardzo. Jakbym miał statyw, to bym lepiej nagrywał, ale statywu nie mam. Bym lepiej nagrywał. Dobra. Otworzyłem pudełko i mamy worek numer jeden. Tu jest worek numer trzy. Worek numer cztery. Co tam jeszcze jest? I instrukcja. Naprawdę duża.
Jest to instrukcja. W kształcie taka, no gruba, ile ona ma stron? sto sześć stron łącznie z tym, bardzo ładna, taka fajny materiał. Także pakiecik naklejek. Dużo ich nie jest. Czy coś jeszcze tam jest? I jest drugi. I już więcej nie mamy. Czyli tak, mamy pakiecik naklejeczek. Piękną, ładną instrukcję. Piękną, ładną. Mamy pierwszy worek, drugi worek, trzeci worek oraz czwarty worek. Czyli mamy cztery worki, pakiet naklejek oraz instrukcję. Jak już wcześniej wspomniałem, cena katalogowa tego zestawu to sto osiemdziesiąt złotych bez grosza, a numer to jest siedem jeden siedem zero dwa Złoty Mech. I jest od ośmiu lat. Ja się zabieram za składanie, a mam nadzieję, że ja się zabieram za składanie i mam nadzieję, że zaraz się widzimy. Jak widzicie, już skończyłem składać, no zajęło mi to trochę. Jak widzicie, mech jest naprawdę duży. Wydawało mi się, że będzie niższy, ale jednak jest gigantyczny. Zajęło mi to około półtorej godziny składania. No jak widzicie, i on ma tutaj, trzyma sobie miecz, który, taki duży miecz. Tutaj ma naklejki i w ogóle bardzo dobrze chodzi. Jak widzicie, postać Lloyda, Złotego Ninży, bardzo dobrze się mieści. Można także poruszać tym, żeby się mogło podnosić i wyciągać postać. Jak widzicie, dużo tutaj przewaga złotego, ale są też białe oraz szare klocki, które są naprawdę fajne. Można tutaj poruszać palcami oraz tymi, podobnie jak u Mecha J, u Mech, u Mecha Jaya, który mam, ale jest niestety niekompletny. Teraz przejdźmy do postaci. Pierwszą postacią, którą Wam pokażę, jest Złoty Ninja, czyli Lloyd. Bardzo mi się podoba. Te y, smo- nadruki smoka są bardzo ładne i bardzo fajne. Y, dalej jest nadruki z tyłu. Jeżeli chodzi o maskę, jest ona bardzo ładna. Nie ma tego znaczku, co mi się trochę nie podoba, bo jest taka pusta tu zieleń. Twarz y, jest bar- ma dwie twarze. Y, taką wkurzoną Oraz taką poważną. Ma on, cała jest złota i ma bardzo takie oczy jakby ten, jakby nie podkreślone, tylko takie jakby podkrążone na złoto i bardzo ładnie to wygląda. Jeżeli chodzi o jego miecz, jest taki normalny i także złoty. Kolejną postacią jest Sensei Wu, który jest, bardzo mi się podoba. Ma tą gumową bródkę, niestety nie ma tylnego nadruku na tyle jego... Gdzie zdejmę? Jego buźka wygląda tak, jest taka uśmiechnięta. Jeżeli chodzi o te piękne nadruki z tyłu, te różnokolorowe, naprawdę są ładne. Podoba mi się, figurka bardzo ładna, no i piękna. Dalej mamy bardzo wysokiego generała Kozu, który ma y, z, mm, broń Zejna i jest ona taka normalna, w każdym, mm, jak w każdym y, zestawie starym. Ma ładne nadruki, tak, y, tu też ma piękny nadruk i tak dalej. Naprawdę oceniam dziesięć na dziesięć, tą postać mi się bardzo podoba. Ostatnią już postacią jest kamienny wojownik. Ma on, ojejciu, jest niedoczepiony. Nie ma on z tyłu żadnej odwzorowanej twarzy, tej drugiej. Ma za to włócznie i yy, taki, taki ładny znaczek. Twarz zmieniona, taka żółta, zdenerwowana. Naprawdę spoko postać, choć bardzo mi się nie podoba ten jej, ym, no to, nie wiem jak to się, to pokrycie głowy. Oto cały ten zestaw razem z postaciami i z wszystkim. Ja dziękuję Wam za oglądanie, żegnam się z Wami, elo. Zestaw oceniam dziesięć na dziesięć. Bardzo polecam. Narka.